Szanowni Państwo, doskonale Państwo wiedzą, czym jest aktywna tablica i nie będę mówił o projekcie i programie samym, no bo to nie jest nowy program. Natomiast chciałbym Państwu zwrócić uwagę na pewne modyfikacje tego programu, które są planowane w tym roku, czyli w edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W tym wejściu dosłownie kilka minut poświęcimy sobie po prostu na omówienie tych najważniejszych proponowanych jeszcze zmian, natomiast w kolejnym wejściu o dwunastej bodajże piętnaście będę po prostu odpowiadał na pytania te, które Państwo do nas nadesłali. Szanowni Państwo, gdzie ewentualnie trzeba szukać przepisów? To, co nas najbardziej interesuje i właściwie to, o co Państwo pytają, to póki co część odpowiedzi na te pytania znajdziemy w tym pierwszym rozporządzeniu. Co prawda, jak Państwo widzą, to rozporządzenie jest z ubiegłego roku i pod punktem drugim mają Państwo taki link. Jeżeli klikną sobie w ten link, to tam zostaną Państwo przekierowani do strony R C L-u, na którym znajduje się projekt modyfikacji tego rozporządzenia. Tam między innymi jest projekt tego rozporządzenia, ale też w ogóle całego programu dotyczącego właśnie aktywna tablica. Dopiero jakby na podstawie modyfikacji programu będzie modyfikowany, będzie modyfikowane właśnie to rozporządzenie. Generalnie chodziło o to, żeby dostosować zmia- przez zmiany tego rozporządzenia i całego programu z punktu widzenia właściwie pewnych zagrożeń związanych z kowidem i jakichś takich rozwiązań cyfrowych w tym zakresie dla szkół. Póki co, Szanowni Państwo, niestety, ale to rozporządzenie jeszcze nie jest, te zmieniające rozporządzenie nie jest finalnie, że tak powiem, procedowane. Ono zostało umieszczone na stronach R C L-u i przekazane do takich konsultacji publicznych, no i na razie jest cisza. Czyli do końca nie wiemy, jaki będzie finalny kształt tego rozporządzenia, czyli tych zmian, to jest po pierwsze, a po drugie też do końca nie wiemy, jaka będzie konkretnie treść wniosków w tej edycji, bo tego też nie mamy, chociaż w samym rozporządzeniu, czyli jak sobie, jak Państwo, już może ja spróbuję to zaznaczyć, jak Państwo sobie zerkną na to rozporządzenie, to tam jest napisane, co ma być w treści takiego wniosku. Natomiast jako takiego wzoru nie ma. Wzory najczęściej udostępnia nam M E N. Póki co jeszcze nie ma zmian.
Co jest, Szanowni Państwo, zanim powiemy sobie, co tak naprawdę będzie się zmieniało, ja tylko dwa słowa, jeżeli chodzi o te kwestie podstawowe, czyli kto się może ubiegać, bo o to też były pytania. Tutaj się nic nie zmienia. To, co Państwo widzą teraz na ekranie, to, są, to jest odpowiedni paragraf z tego rozporządzenia, o którym wcześniej mówiłem i właściwie jak Państwo widzą, to są publiczne, niepubliczne szkoły podstawowe. Co do zasady mamy też, Szanowni Państwo, szkoły ponadpodstawowe, mamy też szkoły właściwie specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze i to są te podmioty, właściwie organy prowadzące te szkoły mogą wnioskować o dofinansowanie. Tak więc jakby sięgamy sobie do przepisów chyba tam początkowych bodajże paragrafu drugiego tego rozporządzenia i tam mamy napisane, jakie jednostki w ogóle mogą ubiegać się o te. Tutaj pokazuję to przez pryzmat pytań, które do nas spłynęły, bo tam też Państwo pytają, które jednostki mogą czy nie mogą. Tak, czyli tutaj jakby mają Państwo na to jasną odpowiedź. Natomiast to, Szanowni Państwo, co się zmieniło albo co się zmieni, bo tak na dobrą sprawę, tak jak powiedziałem, ten proces legislacyjny jeszcze nie został zakończony i póki co możemy tylko z treści tych projektów zmian sobie wyinterpretować te możliwe modyfikacje, tak? Bo jak wiemy, finalnie może się trochę to różnić. I teraz tak, jeżeli chodzi o pierwsze modyfikacje, no to rozszerzono katalog, katalog sprzętu, który może być zakupiony. Tutaj pojawiła się nowość, to są te zestawy dla nauczycieli. W ramach tych zestawów dla nauczycieli, tak jak to mówią przepisy, będzie można zakupić laptop, dodatkową kamerę internetową, zestaw słuchawek, mikrofon, statyw, tablet graficzny lub innego rodzaju tablet służący w szczególności do rysowania elementów graficznych na komputerze i, i monitorze. Zwracam Państwu uwagę, że to jest, tak jak powiedziałem, propozycja modyfikacji, maksymalna wysokość czternaście tysięcy złotych. Tak generalnie po prostu rozszerzono ten katalog i dla szkół podstawowych, i na ponadpodstawowych, i też dla szkół podstawowych z tymi systemami wsparcia osób czy uczniów niepełnosprawnych.
To, co też było problemem w poprzedniej edycji, doprecyzowano poniekąd, to jest ta zasada, że wsparcie przysługuje tylko jednokrotnie do poszczególnych szkół podstawowych, ponadpodstawowych za granicą ośrodków objętych wnioskiem. Organ prowadzący, który w danym roku otrzymał wsparcie, nie może otrzymać wsparcia w odniesieniu do tych samych szkół podstawowych, na które już wcześniej wnioskował. Tak, to jest to zdanie, które się pojawiło jako takie rozwinięcie tej zasady, że można się ubiegać tylko raz z całego programu. Dobrze, idziemy dalej. Widzę, że pojawiają się pytania. Formalnie będziemy sobie na część pytań, które wcześniej dostałem, będziemy sobie odpowiadać, ale tutaj od razu mówię, czy niepubliczne ośrodki rewalidacji. No formalnie, szanowni państwo, po prostu sięgnijmy do przepisu. Tak, niepubliczne jednostki też mogą brać udział. Jeżeli były szkoły, które nie korzystały wcześniej albo korzystały z wsparcia, to też mamy przepisy przejściowe, które wprowadzają, że co do zasady nie można, chyba że w ramach tego S P, czyli specjalnych potrzeb edukacyjnych. Dobrze, jeżeli chodzi o kolejne modyfikacje, to szanowni Państwo, zmiana jest następująca. Doprecyzowano, że wsparcie będzie dostępne dla szkół, które nie otrzymały wsparcia finansowego w poprzedniej edycji. Ja już może sobie trochę zmniejszę swoje okienko, będę widział bardziej tekst. Czyli proszę zwrócić uwagę, zwrócić uwagę, że co do zasady nie mogą korzystać placówki, które już kiedyś korzystały z tego wsparcia, chyba że te wsparcie dotyczy właśnie uczniów niepełnosprawnych kształcących się w danej placówce. Tak? Czyli tam się pojawi, ale dopiero pojawi się w, wraz z nowelizacją przepis, który będzie nam na to pozwalał. Kolejna modyfikacja, wyłączono konieczność spełniania warunku posiadania certyfikatu w stosunku do sprzętu, pomocy dydaktycznych i narzędzi do terapii będących wyrobami medycznymi, dla których została spełniona norma. No po prostu to jest takie doprecyzowanie, że jedna w drugiej się zawiera, więc to, to bardziej jest zmiana taka doprecyzowująca niż, niż merytoryczna. Kolejna, kolejne modyfikacje, zrezygnowano z wymagania zakładającego konieczność wyprodukowania tych sprzętów pomocy, które będziemy kupować nie wcześniej niż dziewięć miesięcy przed jego dostawą. Czyli formalnie po prostu pozostawiono tylko wymóg, żeby te sprzęty były nowe i wolne od obciążeń prawami osób trzecich. Tak mamy w rozporządzeniu po prostu wykaz sytuacji, które należy spełnić w stosunku do tych właśnie przedmiotów czy pomocy, które będziemy kupować. Teraz już nie jest określona data, tak, przed którą musiały być wyprodukowane. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o te wymogi takie wstępne, no to zmodyfikowano warunki, jakie musi szkoła spełnić z punktu widzenia dostępności do internetu. Jak Państwo widzą, teraz mamy sto megabajtów na sekundę, do tej pory wydaje mi się, że to było trzydzieści, z tego co pamiętam. Tak, to było trzydzieści. No więc to też jest planowana zmiana, tak? Czyli to jeszcze nie jest prawem, jeszcze to jest planowana, planowana zmiana, tak? Czyli mamy tutaj znaczący wzrost tego warunku wstępnego. Kolejne modyfikacje. Wskazano, że przy ocenie, tak, czyli przy tutaj kwalifikowaniu danej placówki do tego wsparcia, będą preferowane właściwie szkoły, które uczestniczą w projektach, tych dwóch, które tutaj Państwo mają na ekranie. Tutaj też jest zmiana doprecyzowująca, żeby nie było wątpliwości, o jakiego typu projekty chodzi. Tak, czyli tutaj jakby mamy preferencje dla szkoły w uzyskaniu wsparcia w tym zakresie. Dobrze, idziemy dalej. Pojawi się nowa pozycja we wniosku, których oczywiście jeszcze nie ma. Lewiatan, z tego co widziałem, apelował do ministerstwa, żeby przyspieszyć trochę tą procedurę <laughs> związaną z nowelizacją i żeby udostępnić wzory wniosków, tak żeby szkoła miała czas na to, żeby jednak w jakiś sposób taki precyzyjny albo merytorycznie dobry uzupełnić taki wniosek, a nie na kolanie i z dnia na dzień, no ale niestety zobaczymy. Jak Państwo pewnie doskonale wiedzą, planowane jest składanie wniosków przez szkoły do organów prowadzących do czwartego sierpnia. Tak, a póki co jeszcze nie mamy nawet zatwierdzonych tych rozporządzeń zmieniających i nowelizacji samego programu Aktywna Tablica.
Dobrze. I tutaj pod tą, tym takim drugim kwadracikiem, drugim wypunktowaniem jest wskazanie takiego dookreślenia, że w przypadku jakby na etapie kwalifikowania danej placówki, że będziemy przyznawali pierwszeństwo tym placówkom, które kształcą uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Doprecyzowano, że organy prowadzące, które otrzymały wsparcie w ubiegłej edycji, czyli w poprzednim roku, nie mogą wystąpić o udzielenie wsparcia finansowego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty czwarty na zakup innego sprzętu, innych pomocy lub narzędzi do terapii. Tak, czyli jakby tutaj jest precyzowanie cały czas tej zasady, że, że właściwie tylko raz możemy ubiegać się o wsparcie w ramach tego programu. Tak, z wyłączeniem sytuacji dotyczących specjalnych potrzeb edukacyjnych. To jest ten, ten wyjątek, który, który będzie. Dobra. I szanowni Państwo, to tyle, jeżeli chodzi o propozycje zmian, czyli właściwie najważniejsze dla nas zmiany są takie, że zakres podmiotowy, czyli to, które szkoły mogą się ubiegać, nie zmieniło się i nie zmieni się w tym zakresie póki co. Natomiast po prostu mamy zmiany dotyczące wykazu sprzętów w zależności od tego, czy jesteśmy szkołą podstawową, czy jesteśmy szkołą ponadpodstawową, czy jesteśmy szkołą podstawową, która na przykład właśnie ma uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Tak to w zależności od rodzaju placówki po prostu będą różne formy wsparcia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tak, i tutaj, szanowni Państwo, pamiętajmy, że formalnie termin ten dotyczący wniosku przez organy prowadzące, przez szkoły do organów prowadzących, to jest czwartego sierpnia. Tak, tak wynika z projektów. Tutaj też, tak jak powiedziałem, jest propozycja Lewiatanu, żeby to przedłużyć do trzydziestego pierwszego sierpnia. Zobaczymy, jak to, jak to będzie funkcjonowało w praktyce.